Gdzie takie postaci się właśnie pojawiają. Poczekaj! Oh my god! Nie topesz? Oh my god! Okej, duś go! Dziewczyna od Jumbo Josha! Jest mega słodziutka!
Juniorski, uważaj, żeby ona się w tobie nie zakochała, bo zgniecie ci główkę lol.
Dziękuję ci bardzo serdecznie! Bartek! Przesunę tutaj Elzę, ponieważ jej nie widać. Kolejny fanart od Bartek. Filip Romańczuk, Leon Szyszka, Michał Mularczyk, Monika Puszyńska, Olek oraz Zosia Piskozub za te osiem pięknych fanartów. Pozdrawiam! No a teraz wyślij koniecznie twój fanart na fanart kropka juniorski małpa gmail kropka com. No, siemanko, szlubanko, z tej strony Domi and welcome back to Garten of Banban. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj po raz kolejny do Garten of Banban, ponieważ pokażę wam nowe, mega przerażające postaci. Jumbo Josie jest mega słodziutka. Musimy uciekać przed wielkim nietoperzem Nighty Boo, a Coach Pickles nam w tym pomoże. Jestem ciekawy, czy uciekniemy. Moi drodzy, jak sami widzicie, dzisiejszy odcinek jest mega. Zostańcie ze mną koniecznie do końca. Zostawcie koniecznie trzy tysiące łapeczek w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Napisz koniecznie w komentarzu hashtag nietoperz, a ja być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Moi drodzy, zanim zaczniemy ten odcinek, chciałbym podziękować twórcom gry World of Tanks Blitz, którzy są sponsorami dzisiejszego odcinka. World of Tanks Blitz przedstawia najnowszy sezon gry Retrotopia. Sezony to nowa funkcja w grze, które trwają aż trzy miesiące. Każdy z nich ma własny styl, fabułę, rozgrywkę, nagrody i eventy. Ta fascynująca retrofuturystyczna odsłona zaprasza graczy do odkrywania nieograniczonych możliwości tego stylowego konceptu. Masz trzy miesiące, aby cieszyć się estetyką, poznać historię Retrotopii, zdobywać i wydawać lokalną walutę kitcoiny oraz badać trzy unikalne czołgi sezonowe najwyższego poziomu. Magnat, Fixer, Regresor. Dobra, strzelamy go! O nie! Dobra, dostał raz! Dawaj go, ładuj to szybciej! Yeah! Oh my god, na cały wybuch, ty! Patrz tego tu, on nie wie, gdzie on jest, nie? Patrz go. <laughs> No patrz, zginę, pa! Bo ten mój kompan mi w ogóle nie pomaga, nie? Aby stać się gwiazdą sezonu Retrotopia i zanurzyć się w nowym stylu życia, potrzebujesz umiejętności, niezachwianej determinacji i oczywiście profesjonalnego trenera. Drużyna World of Tanks Blitz znalazła idealnego mentora, Lukasa Podolskiego, światową gwiazdę piłki nożnej i renomowanego strzelca bramek. Od ósmego do osiemnastego czerwca gracze będą mieli okazję wziąć udział w ekskluzywnym zadaniu Top Scorer Quest. Poprzez pomyślne ukończenie etapów odblokują oni wiele nagród bezpośrednio od Lukasa Podolskiego, w tym awatar, profil z mocnym uderzeniem, kolekcjonerski przedmiot, koszulkę z podpisem Lukasa, specjalny kamuflaż w tematyce piłkarskiej i wiele, wiele więcej. World of Tanks Blitz to najlepsza gra typu strzelanka M M O, która umożliwia crossplayową rozgrywkę. Gra jest dostępna na iOS-a, Android, P C oraz Nintendo Switch z ponad stu czterdziestoma milionami pobrań na całym świecie. Oferuje ona trzydzieści dwie mapy, ponad czterysta pięćdziesiąt legendarnych pojazdów, zarówno historycznych, jak i fantasy, oraz osiem trybów rozgrywki, w tym również bitwy siedem versus siedem. Przełącz się do World of Tanks Blitz i dąż do sezonu Retrotopia. Odkrywaj nowe światy, zdobywaj nagrody i ciesz się emocjami, które tylko ta gra może ci dostarczyć. Dołącz już teraz! Użyj koniecznie linku w opisie bądź zeskanuj kod Q R. Moi drodzy, jak sami widzicie, jest i ona. Jumbo Josie. Nie jest to Jumbo Josh, tylko Jumbo Josie.
Are you the kid who's not afraid of anything?
Czy ty jesteś tym dzieckiem, które się niczego nie boi? Ona nawet nam coś powiedziała, nie wiemy też w sumie, dlaczego ona jest w jakiejś klatce zakryta, ale moi drodzy, jak sami widzicie, mamy tutaj obby wzięte prosto z Garten of Banban. Moi drodzy, mamy Jumbo Josie, tylko dokładnie nie możemy przeczytać, co tu jest teraz napisane. Ja sobie to spróbuję zbliżyć i moi drodzy, mamy tak. Jumbo Josie powiedziała: Never play hide and seek in a child's room in the dark. Nigdy nie baw się w chowanego w pokoju dla dzieci, gdy jest ciemno. You don't know what evil the darkness hides. Nie wiesz, co skrywa, jakie zło się skrywa właśnie w tych ciemnościach. Moi drodzy, podążamy dalej po schodach do góry do Jumbo Josie. Jak sami widzicie, ona się już na nas patrzy, jest tak samo wielka jak Jumbo Josh.
I know that the bomb can be deactivated by pressing the buttons in the right order.
Okej, czyli możemy tutaj nacisnąć jakiś przycisk, aby zdeaktywować tą bombę.
Look around, there should be a clue.
Rozejrzyj się i będzie tu jakaś podpowiedź. No nie jest to właśnie...
Okay.
Okej, czekajcie, dobra, tutaj coś jest. Mamy tak, zielony przycisk, następnie znowu mamy zielony, okej.
I'm not sure.
Nie wiem, czy jestem tego taka pewna. Czy wysadzimy w kosmos, moi drodzy, Jumbo Josie, czy też nie? Fajnie by było, gdyby mm, twórcy Garten of Banban stworzyli właśnie taką gierkę, gdzie takie postaci się właśnie pojawią.
Wait!
Poczekaj! Oh my god, dobra, udało się ją...
Oh, you need to be careful.
O, musisz być ostrożny.
Look, Josh told me about you.
Josh mi o tobie powiedział.
I appreciate you saving me.
Dziękuję, że mnie uratowałeś. Możesz iść do mojego pokoju, ale najpierw Musisz zaaktywować jakieś tutaj sensory.
You can go to my room, but first you have to activate I'll help you out.
Zobaczcie w ogóle, że ona nam chce pomóc, a my musimy tylko i wyłącznie użyć naszego droniksa po to, aby pozałączać te wszystkie sensory. Muszę wam powiedzieć, że Jumbo Josh może się okazać taką postacią, która ona na samym końcu jednak nam pomoże, aby uciec właśnie z tego mm, dziwnego pokoju, bądź też przedszkola. Moi drodzy, sami widzicie, że latamy teraz tutaj na tym droniksie i naciskamy poszczególne przyciski, sensory, aby tak naprawdę stąd uciec, ponieważ ogień tutaj jest po prostu mega. Dobra, lecimy sobie teraz tędy. Tu, cyk, pyk, proszę bardzo, musimy wszystkie przyciski nacisnąć. Dobra, został nam ostatni przycisk i uwaga, naciskamy go, cyk. I co teraz się stanie? Ponieważ wszystkie przyciski zostały już naciśnięte. Co tu się dzieje? Dlaczego to się atakuje?
Watch out!
Uważaj!
Don't do that again, okay?
Nie rób tego po raz kolejny, okej?
You remind me of my children.
Przypominasz mi moje dzieci?
I can't leave you, though I must.
Nie mogę cię zostawić, jednakże muszę.
You evoke feelings in me, a kind of instinct. Do you understand?
Jakiś instynkt we mnie obudziłeś, czy ty rozumiesz?
Okay.
Okej.
I have always been taught the best.
Zawsze uczyli mnie to, aby robić to, co najlepsze, więc ci pomogę.
I will help you. Go away, now.
Uciekaj stąd! Moi drodzy, bardzo ciekawe to teraz było, ale my obejrzymy sobie teraz kolejne filmiki od Buggy Huggy, ponieważ poznamy teraz Nighty Boo, która ma dzieci. Nighty Boo to jest taki nietoperz. Oh my god! E, Okej. Okay. Czekajcie, tutaj mamy kolejny przycisk, mamy teraz tutaj.
What are you doing?
Co ty teraz tutaj robisz? Nighty Boo powiedział coś tam, coś tam, coś tam. Musimy się, moi drodzy, cofnąć, ponieważ musimy dokładnie przeczytać, co Nighty Boo tutaj powiedział. One hive, one mind. Jedno ul, jedna myśl. Okej, czy on nas... Czekajcie, będzie chciał zaatakować, czy my się go tylko i wyłącznie boimy, ponieważ on się pojawia w ciemnościach i on robi tak zwane BOO! No nie wiem, zobaczymy, moi drodzy, na razie musimy stąd uciekać.
Come on, let's
Oh my god, gdzie my tutaj w ogóle jesteśmy? Muszę wam powiedzieć, że te przedszkole zamieniło się w jakieś naprawdę mega dziwne laboratorium i jak sami widzicie, on cały czas nas tutaj straszy, a my musimy biec dalej. Okej. Okay. O, boo! Okej. Lecimy dalej. Moi drodzy, naciskamy teraz tutaj kolejny przycisk, ponieważ musimy reaktywować wszystkie przyciski. Oh my god! Czemu on nas zawsze straszy? On tak jakby cały czas za nami lata, gdzieś tam u góry. My go co prawda nie widzimy, ponieważ jest mega ciemno, ale jak sami widzicie, załączyliśmy już wszystkie chyba światła i on znowu to wyłączył.
Do you hear that sound?
Nadchodzę!
I was awake and I told you you shouldn't have turned on the light.
Oh my god, czy on ma... Co? Czy on ma oczy u góry i na dole?
Now it's Element himself.
Okej, i tutaj są też jego dzieci, spójrzcie! To jest w ogóle boss fight, czyli walka z bossem w Garten of Banban cztery. Ja jestem ciekaw, czy tak też naprawdę będzie, ponieważ, moi drodzy, twórcy tych fanowskich produkcji robią nie lada wyzwanie twórcom prawdziwej gry Garten of Banban, ponieważ tutaj powstaje tyle postaci, że to jest po prostu niemożliwe. Ale jak sami widzicie, tutaj te malutkie babies, małe dzieci od Nighty Boo próbują nas stąd zrzucić, abyśmy przegrali.
Widzicie? Tylko gdzie my teraz musimy iść? Dobra, nie... O, oh my god, zrzucił nas ostatni!
Okay, I'll save you, but now you owe me.
O!
I'm trapped in here, and I really want to get out.
Teraz cię uratuję. Żartowałem tylko. Dlaczego on nas najpierw chciał zrzucić, a teraz nam pomaga?
Can you help me?
Tego nikt naprawdę nie wie.
There is a lift there.
Dobra.
Get me out of here.
Wydostań mnie stąd. Czyli znowu musimy kolejnej postaci pomóc i ona tak naprawdę tylko żartowała, aby nas zrzucić, po to, abyśmy jej pomogli. Czyli my tym wszystkim tutaj postaciom, potworom w Garten of Banban tak, tak naprawdę musimy pomóc i nie każdy jest zły. Dobra, tutaj mamy jakiś przycisk, coś się otworzyło. <laughs>
Yeah! Freedom! Bye-bye.
Jest! Wolność! Na razie!
What?
Co?
Rusty? Well, I can help you to catch him.
Okej, mogę ci pomóc? Ciebie po prostu wziąć, okej? Moi drodzy, uratowaliśmy teraz Nighty Boo, a Nighty Boo przyprowadził nas do jakiegoś dziwnego pomieszczenia, w którym... Czy to jest w ogóle pomieszczenie od y, Captain Fiddles, bądź też szeryfa Toadstera? Jak sami widzicie, w ogóle tutaj jakiś krab lata. Co, co to jest w ogóle za krab? Nie wiem, ale moi drodzy, jak sami widzicie, ma mega potężne szybce. O, wziął go! Nighty Boo go wziął! W ogóle ten gościu, ten czerwony, nazywa się Coach Pickles. Coach Pickles powrócił. Czy tutaj znowu będzie jakaś kolejna walka z tym bossem? Oh my god. Okej. Duś go! A nie, to jest Coach Pickles! Ten słoń to jest Coach Pickles!
It's a pickles again.
No a ten czerwony, jak on się nazywa? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, ponieważ nie jest tutaj uwzględnione, nie jest tutaj napisane, jak ten czerwony krab się nazywa, więc nazwiemy go po prostu może mister Krabs? Może tak po prostu wystarczy. Okej, duś go! Oh my god. Oh my god. Coach Pickles tutaj cały czas z nim walczy. Jak sami widzicie, my używamy armat do tego, aby pokonać mister Kraba. Ale dlaczego? Dlaczego ten nietoperz też chciał zaatakować Coach Pickles i my teraz Coach Pickles tak jakby pomagamy? Muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że to jest wszystko takie mega zakręcone. Okej, dostał tam po raz kolejny. No i co dalej? Patrzcie, wskakujemy tu. O. Dlaczego? <laughs> Dlaczego my teraz pomagamy temu słoniu? O nie! Kto tam teraz znowu wyszedł? Moi drodzy, uciekamy na tym słoniu i ktoś z tyłu nas próbuje jeszcze gonić. To był Chamataki i Tamataki, jak sami widzieliście. Dobra, udało nam się go zamknąć i moi drodzy, nasz Dronix jak zwykle leci z nami. Dobra, naciśniemy tutaj kolejny przycisk. Chamataki i Tamataki cały czas za nami leci, a my znajdujemy się znowu w pomieszczeniu, w którym przed chwileczką byliśmy, gdy był Nighty był. O nie! Leci znowu Chamataki i Tamataki. W ogóle to jest chyba tylko i wyłącznie Chamataki, ponieważ ma tylko i wyłącznie jedną głowę. Ale jak sami widzicie, bardzo dużo tutaj tych wszystkich nietoperzy jest. Coach Pickles zeskakuje na dół, będąc słoniem, nie rozwalił tego podeściku tutaj. Dobra, naciskamy tutaj kolejny przycisk A tutaj Chamataki leci, on w ogóle całkiem inaczej wygląda, więc możliwe, że po prostu ta postać również nazywa się inaczej. Okej, musimy stąd czym prędzej uciekać. Jak sami widzicie, tutaj bardzo te wszystkie nietoperze latają i próbują nas zaatakować. A Chamataki, bądź też Tamataki, bądź też jakoś inaczej się nazywa, jest coraz to bliżej. A my, moi drodzy, razem z Coach Pickles uciekamy i pojawiła się nowa postać. I ta postać jest to Nighty Boo Mom, czyli mamusia od Nighty Boo. I muszę wam powiedzieć, że postać ta, czyli Nighty Boo's Mom, czyli mamusia od Nighty Boo, jest mega przerażająca. Sami widzieliście, jaki on miała rozdziawiony otwór gębowy, ponieważ ona teraz tutaj tak idzie jak jak... Oh my god. Dobra, tutaj naciskamy, moi drodzy, kolejny przycisk i mamy tutaj kolejne windy, którymi najprawdopodobniej będziemy mogli uciec, jednak nie. Zabraliśmy tą Nighty Boo's Mom, czyli mamusię od Nighty Boo, ale ona nas tutaj próbuje cały czas złapać. Muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że tutaj cały czas coś się dzieje. Tak jak ma to miejsce właśnie w Garten of Banban. Nie wiem, jakim cudem Mom Nighty Boo się tam właśnie teraz znalazła, ale wydaje mi się, że te skrzydła po prostu były dla niej za malutkie. Oh my god! Znowu coś rozwaliła. Ona jest po prostu mega zdenerwowana, a my cały czas uciekamy przed tą Nighty Boo's Mom. Ona tutaj kolejny podest rozwaliła, my też gdzieś spadamy. Okej, jesteśmy teraz na samym dole. Coach Pickles chyba nie żyje. Nie no, żyje! Podniósł się. Czy z tobą wszystko w porządku? Czy to my mówimy, czy to on do nas mówi? Dawaj na górę. Moi drodzy, będzie teraz walka z Nighty Boo's Mom. Sami widzicie, jak ona nas teraz tutaj próbuje gonić i pojawił się Dum Dum! Ale Dum Dum pojawi się dopiero w następnym odcinku. Komentarze dnia, komentujcie koniecznie moje filmy. Najśmieszniejszy, najciekawszy komentarz pojawi się na odcinku. Lista wspierających, dziękuję, jesteście po prostu mega, pozdrawiam. Widzimy się na następnym filmie. Na razie, dzięki, cześć!